Witam wszystkich bardzo serdecznie, dzisiaj mamy wielki pojedynek. Dzisiaj Szymon zmierzy się z Cybulem, jedno słowo.
Dziękuję.
Dobrze, jedno słowo było.
No jedno to jedno.
Dzisiaj zjedzą chikera i cheeseburgera, oczywiście z McDonalda.
Ja nie wiem, czy to można w ogóle nazwać, nie?
No i co, zostawcie trzydzieści pięć łapek w górę i robimy kolejny pojedynek.
Mi jest słabo, chłopie.
I zobaczymy, kto wygra. Uwaga, powodzenia, zaraz zaczynamy.
Kurde, ale stresik jest mocny.
No, trochę ja.
trzy, dwa, jeden, start!
Ale dobry ten chiker z McDonalda, polecam.
Kurwa, to jest niedobre.
Uwaga, już jeden zawodnik jest w połowie. Mucha już zjadł całego chikera.
W tym McDonaldzie to tak słabo, te burgery robią, że to hit.
Jak to mięso wygląda, jakby pies się wysrał.
Chciała, <laughs> chciała nie...
Ja to jem codziennie, o co ci chodzi?
A to? To jest kurwa... Właśnie tak to wygląda. Tak jak tak to wygląda.
No bo ty plujesz, a nie jesz.
Dawaj, dawaj Cybul.
Ja bym nawet tego nie dotknął, nie?
Nic nie gadaj.
Ja bym się bał dotknąć.
No, dobra, dobra, dobra.
No.
Pozdrawiam Myry Mariuszek. Wiem, że to oglądasz, bo subskrybujesz chłopaki na ostro.
A wy też możecie subskrybować.
A nie, bo, nie bądźcie tacy jak... Y, bądź lepsi od Mariusza, pamiętajcie.
Co ty masz tam za papkę?
No to jeszcze on to wypluł.
No już brzuch boli od tego łajna.
Ja się nie mogę doczekać, jak będę mógł to wypić. Naprawdę.
Cybul, dawaj, zobacz, masz.
Gonisz go, gonisz go.
Zobacz, masz blisko.
Przechyl talerz, przechyl talerz, ci da.
Dawaj, zobacz.
Dawaj, Cybul!
Przechyl talerz.
Dawaj, dawaj! Przekręć się trudno! Nie wypluwaj, debilu!
Nie pluwaj, Cybul. <laughs> Jak to wygląda?
Kurwa!
Jeszcze kurwa ja wygrać. Jak spadł!
Mucha, ostatni kęs.
No fuj, na to kurwa.
Jak to to? Ej, bo to wiesz, jaką masz pustą panię. Takim gównem ci jebłem.
Dawaj, dawaj, Cybul jeszcze.
Zobaczymy po nagraniu.
Uwaga, Mucha, ostatnie prze przerzucie.
Jakby chciał, to by wygrał Cybul.
Uwaga, ostatnie sekundy.
Nie.
Mucha, przeżuwaj, przeżuwaj.
A ja już żyję.
No i jeszcze żyje. Dobra. Uwaga, ostatnie przerzucie i nasz mistrz znowu wygrywa. Mucha znowu najlepszy. Tutaj macie jego czas.
Hashtag mucha pozerać.
To było takie niedobre.
Zostawcie łapeczkę, subskrypcję. Oczywiście trzydzieści pięć łapek. Kolejny challenge. Może już coś czegoś innego. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.
Jedziemy.
Słaby jest.
Ale to jest takie obrzydliwe.
No kurwa.
Te żarcie z tego Dino. Nigdy takiego chuja nie jadłem.
Nagrywaj.